Hej, cześć i czołem! Tym razem kilka słów na temat tego, jak mocujemy nasze telefony w motocyklach.
Przerobiliśmy już dużo różnych rozwiązań motocyklowych, począwszy od takiego archaicznego, etui na telefon wodoodporny suwakiem, za dużo się z tym nie zrobi, ale taka podstawa zawsze, zawsze pomaga.
Robi robotę. Posłuchajcie, telefony, ważna rzecz, my zainwestowaliśmy w mocne telefony, dlatego żeby nagrywać dla Was wszystkie sociale, między innymi ten ogrywamy przez nasz telefon i chcemy, żeby one były bezpieczne, dlatego zainwestowaliśmy w uchwyty S P Connect.
Dwa lata temu, dwa sezony przyjechaliśmy z tymi uchwytami, różne wycieczki, dalsze, bliższe, różne warunki pogodowe, nic się nie poluzowało, nie odpadło, nie ułamało, ani telefonu się nie uszkodził, ani te uchwyty, więc naprawdę są godne polecenia.
Inwestycja była sroga, bo nawet antywibracje do nich kupiliśmy.
Oczywiście to jest taki must have, a teraz dostaliśmy w tym sezonie do testowania quadlocki. Także bardzo dziękujemy i też będziemy testowali i tak na pierwszy rzut oka oba systemy są godne polecenia, ale jeżeli chcecie znać takie szczegóły, więcej smaczków, detale, to zapraszamy Was na naszego YouTube'a.
I to nie byle jakie. Tak. Film już niebawem, właściwie jest już, jest już nakręcony, nasze wnioski są jasne. Jeżeli macie jakieś pytania, nie lękajcie się, zadajcie je teraz, może uda się na nie odpowiedzieć.
Pa, pa!
Pa!